Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, z tej strony Ela. Dzisiaj Was chciałam zaprosić na takie spotkanie dotyczące suplementacji transdermalnej. Ale nim przejdę do omawiania produktów, do zachęcania Was, chciałam Wam troszeczkę opowiedzieć o naszym organizmie, bo jak wiemy, nasz organizm jest niesamowicie, niesamowicie zbudowany, jest bardzo, bardzo, bardzo skomplikowany. Dla mnie to taki jest wszechświat w mikroświecie. W naszym organizmie jest około 50 bilionów komórek ludzkich. 50 bilionów komórek mamy w naszym ciele, ale to jeszcze nic, bo te 50 bilionów komórek ma się nijak do tych komórek, które posiadamy w naszym organizmie, a które nie są nasze. Jak wiemy, bardzo dużo mamy bakterii w sobie, zresztą nie tylko bakterii. Dla przykładu, tylko i wyłącznie w naszych jelitach mamy około 2 kg bakterii, a jest ich właśnie w jelitach około 100 bilionów, czyli 2 razy więcej już samych bakterii jest w samych jelitach niż naszych własnych komórek w naszym organizmie. Tak naprawdę to nie my rządzimy naszym organizmem. To właśnie te małe żyjątka, które są wewnątrz nas, robią całą robotę i to one w zasadzie decydują, jak się będziemy czuli, jak będziemy się zachowywali czasami. Także powinniśmy dużą uwagę zwrócić na nie i zrobić wszystko, żeby to one czuły się fantastycznie w naszym organizmie, bo dzięki temu my również się czujemy dobrze. Jak powiedziałam, jest rzeczywiście bardzo dużo różnych żyjątek i w samych jelitach, które odpowiadają za 70% w zasadzie układu odpornościowego, ale nie tylko w jelitach, bo mamy również bakterie na skórze. Ta skóra również jest bardzo istotna. Skóra jest naszym największym organem. Skóra dorosłego człowieka ma około 2 metrów kwadratowych, także to już jest nie byle co. I wszystko, co się dzieje w naszym organizmie, ma odzwierciedlenie na skórze. I odwrotnie, to, co kładziemy na skórę, jest bardzo istotne, jest naprawdę bardzo istotne, bo to wpływa również na nasze organy wewnętrzne poprzez układ krwionośny oraz przez układ nerwowy. Te dwa układy sprawiają, że skóra i organy wewnętrzne są ze sobą połączone. Ja Was bardzo chciałam zachęcić właśnie do spróbowania suplementacji transdermalnej, czyli przezskórnej, bo nie ukrywam, nie do końca suplementacja ta, którą zazwyczaj stosujemy, doustna, spełnia swoją rolę. Nie można wierzyć w jakieś frazesy typu, że magnez suplementujemy, akurat dany magnez na przykład suplementujemy w 50 do 70%, tak? To nie jest do końca prawda. W ogóle tak nie można wierzyć takim słowom, gdyż każdy nasz organizm jest inny, ponieważ my w ogóle mamy różne mikrobiomy w swoim organizmie i to nie tylko ze względu na to, co jemy, w związku z czym to, co organizm jest w stanie wychwycić, zaabsorbować, jest różne u każdego człowieka. Tak jak mówiłam, to nie my rządzimy naszym organizmem, a właśnie bakterie. I tak dla przykładu podam, że genom człowieka zawiera około 21 tysięcy genów. To jest 2 razy mniej niż genom ryżu. To już jest duża różnica, prawda? A jeśli chodzi o taki wspólny genom całego mikrobiomu człowieka, to jest coś niebywałego, bo gdybyśmy porównali genom ludzki, 21 tysięcy genów i genom mikrobiomu człowieka, czyli tego, co się w nas znajduje, a które wynosi blisko 4,5 miliona genów, no to różnica jest absolutnie niebywała, kolosalna. My musimy naprawdę dbać o te nasze drobne żyjątka, które w nas istnieją i robią całą robotę tak naprawdę. Ja strasznie chciałam Was zachęcić do takich ciekawych produktów, które są, jest mi miło to powiedzieć, pierwszymi na rynku polskim, bo do tej pory żaden sklepik polski takich produktów nie posiadał. W sklepiku WELLNESSI pojawiły się wspaniałe produkty. Nie wiem, czy widzicie, pewnie trochę jest ciężko tutaj zobaczyć, ja może pokażę. Jest olej magnezowy wraz z siarką MSM, to jest związek siarki Opti MSM. To jest najlepszy związek siarki tak naprawdę. Polecam do suplementacji właśnie magnezu i siarki poprzez skórę. Jak wiemy, magnez odgrywa niebagatelną rolę. Osoby, które na przykład cierpią na osteoporozę, mówi się, że brakuje im wapnia, ale to nie tylko wapnia. Bez magnezu nie wytworzy organizm witaminy D3, a to ona jest potrzebna do absorpcji wapnia. W związku z czym to jest naprawdę taki łańcuszek, tak? O wszystkim musimy myśleć i o wszystko musimy zadbać. Także olej z magnezem, olej magnezowy plus siarka, bardzo serdecznie polecam. Tutaj mamy balsam który zawiera nie tylko magnez, nie tylko siarkę Opti MSM, ale również melatoninę. Bardzo serdecznie polecam. Tutaj jest, ten balsam jest oparty o masło shea i o olejek ze słodkich migdałów. Tak, żeby ta suplementacja przebiegała bardzo przyjemnie. Mamy również dwa kremy, już w mniejszych opakowaniach, ale niesamowite. One zawierają więcej siarki, ale oczywiście też magnez zawierają, siarkę zawierają i zawierają olejki CBD. Ten krem zawiera dodatkowo melatoninę, a ten krem zawiera dodatkowo mentol dla osób, które cierpią na bóle mięśni, bóle stawów. Bardzo serdecznie polecam. Są również jeszcze bardzo ciekawe takie płatki magnezowe. Wy nie widzicie tutaj płatki magnezowe o trzech aromatach, wzbogacone olejkami eterycznymi. To nie są zwykłe płatki magnezowe. Zwykłe płatki magnezowe zawierają tak naprawdę chlorek magnezu. Tutaj mamy oprócz chlorku magnezu mamy siarczan magnezu, mamy chlorek potasu, chlorek sodu, chlorek wapnia. I jak wspomniałam, są również wzbogacone o olejki eteryczne. Ten oczywiście o olejek eukaliptusowy, ten o olejek mandarynkowy i ten o olejek lawendowy. Tu nie chodzi tylko o zapachy, ale dodatkowo jeszcze o wspomaganie naszego organizmu w różnych sytuacjach. Zachęcam Was bardzo serdecznie do zaglądania na stronę wellnessy.pl. Są tam co jakiś czas pojawiają się nowe produkty, tak jak wspomniałam, których nie ma na rynku polskim, także mam nadzieję, że Wam się spodobają. I życzę Wam dużo, dużo zdrowia i jak najwięcej słońca, które akurat <laughs> zniknęło w tej chwili. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.